Moi drodzy, teraz dla Was taki szybki protip. Chcieliście T S I-ki, to pokażę Wam, co zrobić, kiedy obroty biegu jałowego są niepoprawne, są zbyt wysokie. Odpalacie silnik i macie obroty tysiąc sto i one nie spadają, zapala się kontrolka i czasami też nierówno pracuje silnik. Także przykład jeden pięć T S I, pokażę Wam pod maską, co z tym zrobić. Jeżeli nie macie komputera, żeby sprawdzić, jakie są błędy, a wasz silnik właśnie pracuje tak jak ten, podwyższone obroty, świecąca kontrolka E P C, to co należałoby sprawdzić? Przede wszystkim odmę. Jeżeli tutaj zapchacie sobie palcami, nic to nie da, to trzeba po prostu zdemontować tą rurkę, zapchać to palcem i macie diagnozę gotową. Silnik pracuje poprawnie. Zaraz wyciągnę odmę, pokażę Wam, co tu jest uszkodzone. Oczywiście no, sami niekoniecznie jesteście w stanie to wymienić, natomiast możecie postawić diagnozę. I teraz możecie to już po zdemontowaniu sobie w najprostszy sposób sprawdzić. Widzicie, o co chodzi? Ona przepuszcza po prostu w dwie strony. W środku jest zespół kilku membran, które mają być szczelne. Natomiast bierzemy sobie nową i ona przepuszcza tylko i wyłącznie w jedną stronę. I to jest jedna z kilku usterek tej odmy, ale niestety w jeden pięć T S I zdarza się najczęściej ze wszystkich.